Grupa dziewiąta przygot...
Więc. Jeszcze. Co? Su.
Sygnał pochodził ze wzgórza.
Szybko! Zanim się ruszy!
Ktoś.
Nie zabijaj! Tak!
Za późno. Sukinsyn ubieżał.
Się robi! Się robi! Tak, tak! Tak!
Robi się.
Się robi!
Uwaga!
Coś.
Trzyma...
Py.
Zrobiłem to! Się robi!
Skierujcie.
Nie.
Ser?
Robi się. Zastrzelić go!
Tak! Gotów!
Czas zabijania.
Mamy tu Amerykę.
Ruszamy!
Tak!
Okej.
Tak jest, ser.
Urodzony. Nie zatrzymywać się! Naprzód!